Sandecki Adam, Konfederacja Korony Polskiej, okręg trzydziesty pierwszy Katowice, a w zasadzie Chorzów, bo stąd dla Państwa nagrywam. Pewnie słyszeliście już o uchwale, która na dniach wejdzie w życie, uchwale o antypolonizmie, pfu, antysemityzmie. No gdzież to? Walka z antypolonizmem na terenie Polski? No niebywałe to. To wręcz niewiarygodne. Przynajmniej do czasu, kiedy rządzą nami postokrągło-stołowe elity. Uchwała, proszę Państwa, wracając do tematu, jawnie antypolska, zbudowana, stworzona na kanwie spotkania Żydów europejskich w Wiedniu w dwa tysiące osiemnastym roku, godząca w nasze najlepsze imię, tworząca z obywateli tego kraju ludzi drugiej kategorii. Jakby tego było mało, dzisiaj Instytut Yad Vashem, Instytut w Izraelu, wiecie Państwo, to jest ten instytut, który tam sobie posadził drzewka dla tej garstki Polaków, którzy w, w oczach Żydów zaszło, zasłużyli na jakikolwiek szacunek. I tenże instytut, proszę Państwa, e, opublikował taki tekst, w którym stwierdził, że Polacy w czasie okupacji, e, czyli w latach drugiej wojny światowej, wprowadzili system segregacji dla Żydów. Tak, Polacy. Dobrze Państwo usłyszeliście. Polacy prowadzili system segregacji dla Żydów. Proszę Państwa, ten tweet to nie przypadek. To jest kolejny element konsekwentnej polityki historycznej Izraela, państwa położonego w Palestynie, zmierzającej do obciążenia Polski winą za Holokaust. Tak. Zdjęcie odium z narodu niemieckiego i obarczenie tym wszystkim narodu polskiego. Proszę Państwa, polityka Izraela jest jawnie antypolska i nie ma żadnego powodu, żebyśmy ją w jakikolwiek sposób wspierali. Mam tu na myśli choćby Muzeum Polin w Warszawie, które jest przecież finansowane z polskiego budżetu. Eee, pieniądze polskich podatników, proszę Państwa, powinny iść na potrzeby Polaków eee, przede wszystkim, a nie na finansowanie antypolskiej polityki historycznej. Dziękuję Państwu za uwagę.